Cześć, mam na imię Sandra i bardzo miło mi gościć Cię na moim kanale. W dzisiejszych 13 już rozmowach na macie chciałabym poruszyć temat brzuszków i rozstępu mięśnia prostego brzucha. Nie wiem, czy pamiętacie mój stary film, w którym poruszałam temat rozejścia. Jeżeli nie, wrzucę tutaj do niego link. Wspominałam tam o ćwiczeniu plank. Na pewno kojarzycie takie grafiki, które krążą w internecie, gdzie przekreślony jest plank, gdzie przekreślone są brzuszki, więc już kilka lat temu, chyba 7 albo 6, nie chcę skłamać, ale <laughs> jesteśmy gdzieś między 6 a 7 lat temu, zaczęłam mówić o tym, że plank to wcale nie jest złe ćwiczenie, że może być wspaniałym ćwiczeniem po to, żeby zamknąć rozejście, wzmocnić mięsień poprzeczny. Problem z plankiem polegał na tym, że po prostu jest to ćwiczenie wciąż niestety bardzo często źle wykonywane. I nie tylko przez osoby, które dopiero zaczynają ćwiczyć, ale również przez bardzo wielu trenerów, znanych, mniej znanych, ale generalnie jest to ćwiczenie, z którym jest dość duży problem. I pamiętam, jak zaczęłam mówić, że to wszystko zależy od tego, jak ćwiczymy. I prawda jest taka, że plank jest naprawdę cudownym ćwiczeniem po to, żeby właśnie zamknąć rozejście, żeby wzmocnić mięsień poprzeczny. Bardzo efektywne, tylko, tak jak już mówiłam, musi być wykonywane dobrze. Przechodząc jednak do tematu brzuszków. W tamtym filmie, jak również w filmie Co ćwiczyć, a czego nie mając rozstęp, tutaj wrzucam link, mówiłam o tym, że brzuszki nie są dobre. I prawda jest taka, że brzuszki wykonywane normalnie nie są dobrym ćwiczeniem, dlatego że po pierwsze zachodzi tam mała aktywacja wszystkich mięśni brzucha, raczej pracuje tylko i wyłącznie mięsień prosty. Nie mamy kontroli nad mięśniem poprzecznym, nad mięśniami skośnymi. W ogóle jest problem z tą kontrolą, jeżeli mamy rozstęp mięśnia prostego. Więc robienie brzuszków de facto jest ćwiczeniem takich zwykłych, totalnie bezcelowym i ćwiczeniem, które rzeczywiście może przyczyniać się do tego, że to rozejście w trakcie robienia tam się pogłębia. Na pewno jest tu sporo osób, które wykonywało ćwiczenia na przykład na wydechu zbliżanie płatów mięśnia prostego do siebie, bo jeszcze kiedyś, teraz już o tym mało słyszałam, ale jeszcze kiedyś było to bardzo popularne ćwiczenie właśnie na zamykanie rozstępu mięśnia prostego.
Dobrych kilka lat pracy z rozejściem uświadomiło mi kilka bardzo ważnych rzeczy i chciałabym się tymi rzeczami z Wami podzielić. Tak jak już doskonale wiecie, jeżeli nie wiecie, wrzucam tutaj link do filmu Rozmowy na macie, odcinek 5. W tym filmie mówię o rozejściu i o tym tak naprawdę, co jest przyczyną powstania rozejścia, bo musimy pamiętać, że rozstęp to jest tylko i wyłącznie objaw. Objaw pewnych zaburzeń, które pojawiają się w naszym ciele zazwyczaj na przestrzeni lat. Ponieważ nie chcę rozwijać tego tematu, bo znowu godzinę mi to zajmie, to odsyłam do tego filmu, a póki co chciałabym powiedzieć, że musimy pamiętać o tym, że rozstęp nie robi się przez brzuszki. Czyli jeżeli nawet robimy złe brzuszki, to jeżeli dobrze nasze mięśnie brzucha pracują, dobrze się aktywują, nie mamy dysbalansu mięśniowego, no to generalnie jakby nasze ciało sobie z tymi brzuszkami poradzi. Oczywiście jest bardzo wielu kulturystów lub osób ćwiczących na siłowni, to pięknie widać jakby po ich six-packach, że walczą z rozstępem mięśnia prostego brzucha. Ale to nie jest tak, że ten rozstęp się zrobił dlatego, że ktoś na przykład robił dużo brzuszków, robił je z dużym obciążeniem. Nie. To rozejście się robi wtedy, kiedy my źle pracujemy brzuchem, wtedy, kiedy robimy złe brzuszki. I teraz tutaj niedługo przejdę do tych dobrych brzuszków. Czyli te złe brzuszki, brak kontroli nad ciśnieniem wewnątrz jamy brzusznej, źle aktywny poprzeczny, nieaktywny poprzeczny, aktywne skosy, to wszystko przyczynia się do tego, że rzeczywiście problem może się pojawić. Do tego oczywiście problem z samą postawą. I to w efekcie może doprowadzić do powstania rozejścia nawet u osób, które są osobami ćwiczącymi, mają w teorii mocne mięśnie, ich ciało jest piękne i wyrzeźbione. Czyli jakby trochę inny temat niż kobiety po porodzie, bo umówmy się, że jednak rozstęp mięśnia prostego najczęściej pojawia się właśnie po porodzie. Ale to nie jest tak, że tylko i wyłącznie po porodzie, bo bardzo wielu mężczyzn walczy z tym problemem, bardzo wiele osób w ogóle jest nieświadomych, że ma ten problem. I teraz bardzo często w ogóle mężczyźni nie patrzą na ten brzuch. Kobiety jakby tak bardziej zwracają na to uwagę, no bo po ciąży generalnie ten brzuch zawsze ma tą skórę rozciągniętą, on wygląda inaczej, niestety w większości wygląda gorzej, więc jakby my bardzo mocno się na tym skupiamy. A mężczyźni aż tak bardzo nie skupiają się na brzuchu i tak naprawdę nie widzą tego problemu. Więc oczywiście jest to problem, który w większości na razie jest zdiagnozowany u kobiet, ale po prostu wynika to też jakby z kiepskiej diagnozy. Druga rzecz jest taka, że generalnie dno miednicy U kobiet jest takim słabszym ogniwem jak u mężczyzn i to też będzie wpływało na to rozejście, na pracę mięśnia poprzecznego. Delikatne różnice w budowie, ale o tym tutaj mówiłam w filmie o mięśniach dna miednicy. Uważam, że warto się z tym filmem zapoznać. Więc rozstęp dotyczy naprawdę wszystkich ćwiczących, niećwiczących mężczyzn, kobiet, również małych dzieci, więc nie możemy tutaj jakby generalizować, że to tylko i wyłącznie po ciąży. Wracając jednak do głównego tematu, brzuszki. Jak już wiecie, jeżeli jeszcze nie, od dobrych kilku lat pracuję z rozstępem mięśnia prostego brzucha, stworzyłam mój autorski plan naprawczy. Wrzucę tutaj również do niego link. Jest to plan, który może już na dzień dzisiejszy nie jest taką wielką rewolucją, ale na pewno te 6-7 lat temu, kiedy stworzyłam pierwszy program na rozstęp mięśnia prostego, był on rewolucją, dlatego że ten program bazował na podporach przodem, na plankach, klęku podpartym, czyli ćwiczeniach, które de facto były zabronione, mając rozstęp mięśnia prostego. Jak udowodniłam, nie chodzi o to, że jest to złe ćwiczenie, chodzi o to, że jest to zła aktywacja. Dzisiaj wychodzę do Was z nowym filmem, w którym będę mówić, że brzuszki nie są wcale złym ćwiczeniem i mając rozstęp wcale nie musicie tych brzuszków omijać. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie nie one powodują problem. Rozejście powstaje dlatego, że mamy jakiś problem z postawą. Może zacząć się od bioder, za tym idzie miednica, kręgosłup, przeniesienie ciężaru, ciężkości, środka ciężkości, jakby bardzo dużo innych zmian, nadmierne napięcie w niektórych grupach mięśniowych, osłabienie innych grup mięśniowych, przykurczone mięśnie. I jakby to wszystko za sobą ciągnie różnego rodzaju zaburzenia. Musimy pamiętać, że mięśnie brzucha, mięśnie dna miednicy, one się przyczepiają w obrębie miednicy. Wystarczy delikatna asymetria na biodrach, a prawie każdy z nas ma asymetryczne biodra, to już będzie to wpływało na pracę. I teraz te rzeczy zazwyczaj nie są wyłapane, one bardzo często towarzyszą z nami od samego początku, czasami nawet już się tworzą gdzieś, jak jesteśmy jeszcze w brzuchu naszych mam, i później jakby niewyłapane, jakby nabiera to tylko coraz większej jakby wartości i się nakręca, nakręca, nakręca. I teraz pojawiają się różne rzeczy typu brak ruchu, siedząca praca, właśnie ciąża. To są po prostu takie ciosy.
I ten cały układ jest coraz słabszy, coraz słabszy, coraz słabszy i może się na przykład pojawić problem z kręgosłupem, dyskopatia albo właśnie rozstęp mięśnia prostego. Więc z racji tego, że rozstęp mięśnia prostego nie robi się z powodu złego wykonywania plank, czy robienia brzuszków, czy złego robienia brzuszków, ono się robi tak naprawdę z innej przyczyny. Z powodu właśnie wad postawy, zaburzeń w pracy naszego ciała, nie fizjologicznej, niefunkcjonalnej pracy tego ciała. Więc tak sobie pomyślałam jakiś czas temu, że to nie brzuszki są tutaj problemem. I to nie brzuszki de facto powinny być eliminowane. Głównym celem planu naprawczego i generalnie walki z rozejściem mięśnia prostego jest poprawa zaburzeń funkcjonalnych, które są w naszym ciele. Zaczynając od tych pierwszych, które się pojawiły i tych, które pojawiły się jakby jako taka kompensacja, które weszły wtórnie. Więc to jest jakby idea i to jest nie tylko i wyłącznie idea pracy z rozejściem, ale również na przykład z problemami z kręgosłupem, z dyskopatią, z problemami z bocznym przyparciem rzepki. Więc jakby tych rzeczy jest bardzo dużo, z bólami głowy, drętwieniem rąk i tak dalej, i tak dalej. Musimy się skupić na tym, żeby jakby wrócić z naszym ciałem do tego, co jest funkcjonalne, co jest fizjologiczne i de facto do tego, w jaki sposób nasze ciało zostało stworzone. Ja już wcześniej wspominałam, jak ktoś mnie słucha, że właśnie to wcale te brzuszki nie są złe. W nowych treningach też już piszę, że jeżeli masz dobrą kontrolę mięśnia poprzecznego, to spokojnie możesz je robić. I tak właśnie jest. Problem z brzuszkami polega na tym, że my niestety źle je robimy, aktywując tylko i wyłącznie mięsień prosty i de facto nie aktywując poprzecznego i spychamy jakby wszystko na dno miednicy. Nie ma tam kontroli ciśnienia wewnątrz jamy brzusznej. Wszystko idzie do dołu, ten brzuch wychodzi, rozejście się jakby otwiera. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób dobrze robić brzuszki, wrzucam tutaj film do mojego treningu technika, w którym właśnie pracujemy nad tym tematem. Więc brzuszki można robić, ale trzeba je robić dobrze. To tak samo jak z plankiem. To nie jest tak, że można robić plank, wszyscy będą robili plank i będzie super. Nie, ten plank trzeba zrobić również dobrze. Jeżeli robisz zły plank, podczas którego na przykład kompletnie nie angażujesz poprzecznego i dna miednicy, pracują tylko i wyłącznie skosy, to też nie będzie ćwiczenie, które przyczyni się do tego, że rozejście się zamknie. Jeżeli ćwiczysz źle, a jak tu jesteś, zapewne znasz mnie i wiesz, jakie mam podejście do techniki, do tego, jak wykonujemy ćwiczenie, jak bardzo zwracam na to uwagę, no to doskonale wiesz, że nie chodzi o to, żeby ćwiczyć, tylko chodzi o to, żeby ćwiczyć dobrze. Więc tak jak się już skupiłam na planku i myślę sobie, że już więcej nie mogę w temacie planku powiedzieć, tak tym razem chciałabym powiedzieć coś o brzuszkach, o odpowiedniej aktywacji wszystkich mięśni.
W trakcie robienia brzuszków. Oczywiście, że można zrobić tylko i wyłącznie brzuszki mięśniem prostym, gdzieś tam nie kontrolować ciśnienia i wykonywać to ćwiczenie. Tak samo jak można zrobić plank tylko i wyłącznie z kosami, ale to nie o to chodzi. Możemy robić brzuszki, ważne, żeby robić je dobrze. Czy jest sens robienia brzuszków? Oto jest pytanie. Myślę sobie, że jeżeli będziemy te brzuszki robić dobrze, czyli zaczynając od odpowiedniej aktywacji mięśni dna miednicy poprzeczne, to już te brzuszki będą nam wzmacniały bardzo ważne grupy mięśniowe, więc to już będzie ich duży plus. Jeżeli ktoś bardzo chce mieć six-pack, bardzo chce z przodu mieć tą piękną kratkę, no to generalnie musi robić spinania, pełne skłony, żeby właśnie aktywować mięsień prosty. Czy jednak jest to fundamentalne w przypadku wzmocnienia brzucha, pracy takiej funkcjonalnej nad naszym ciałem? Nie bardzo. Mięsień prosty generalnie jest mięśniem, który jest takim mięśniem bardziej dekoracyjnym. I po prostu istnieją dużo lepsze ćwiczenia na wzmocnienie gorsetu mięśniowego. Więc jeżeli robisz brzuszki tylko i wyłącznie po to, żeby wzmocnić gorset mięśniowy, no to jest to ćwiczenie, które jest bardzo mało efektywne, są dużo lepsze ćwiczenia. Jeżeli chcesz robić brzuszki po to, żeby mieć six-pack, no to jest to inny temat, możesz je robić, ważne, żebyś robił je dobrze. Jeżeli jednak chcesz przejść do robienia brzuszków i robić to w bezpieczny sposób, przy okazji jeszcze wzmacniając dno miednicy i poprzeczne, musisz mieć dobrą kontrolę nad mięśniami dna miednicy i nad mięśniem poprzecznym. Jeżeli nie potrafisz dobrze napiąć tych dwóch grup mięśniowych, też są moje treningi technika na kanale, i mięśnie dna miednicy, i mięsień poprzeczny, to nie przechodź do brzuszków, bo będziesz tak naprawdę źle pracować w trakcie brzuszków. Czyli jeżeli napinasz dobrze dno miednicy, jeżeli napinasz dobrze poprzeczny, Twoje rozejście, jeżeli je masz, się delikatnie zamyka, nie mówię, że w pełni ma się zamknąć, ale generalnie się zwęża, to wtedy możesz spróbować robić brzuszki. Jeżeli po prostu chcesz je robić. Jeżeli uważasz, że brzuszki to jest jedyna forma posiadania ładnego, wyrzeźbionego brzucha, nie. Nie jest to prawda. Pamiętaj, że te wszystkie skłony spinania, one będą skupiały się na mięśniu prostym. A tak naprawdę też nie każdy chce mieć tą kratkę na brzuchu, więc żeby mieć piękny, wyrzeźbiony brzuch, czasami wystarczy tylko aktywacja dna miednicy poprzecznego skosów i to już naprawdę, zaufaj mi, że może przynieść Ci bardzo dużo satysfakcji. Ale tak jak mówię, ćwiczenia, które będą angażowały mięsień prosty, wszystkie V-sit czy w zwisie podciąganie nóg do góry, prostych, skracanie tego tułowia, nie są ćwiczeniami, które musimy eliminować. I tak jak same spinania, które głównie aktywują właśnie mięsień prosty, tak szkoda na przykład tracić ćwiczenia typu właśnie V-sit czy jakieś takie bardzo funkcjonalne ruchy, czyli coś, co bardzo intensywnie wykorzystuję chociażby w serii Nowa Ja. I na przykład tam mamy świetny trening, który nazywa się Brzuch ze stali. I w brzuchu ze stali teoretycznie nie ma raczej brzuszków spinań, ale jest bardzo duża aktywacja mięśnia prostego. Więc jeżeli masz rozstęp i omijasz ten trening, to spokojnie, przechodząc technikę dno miednicy, technika poprzeczny i technika brzuszki, możesz zacząć robić ten trening, jeżeli wszystko w Twoim brzuchu będzie pracowało tak, jakbym chciała. Czyli nie będzie wychodził stożek, rozejście nie będzie się otwierać, nie będzie robiła się dziura i tak dalej, i tak dalej. Czyli pamiętajmy, brzuszki to nie jest złe ćwiczenie. Może nie jest najbardziej wartościowe, jeżeli chodzi o pozbywanie się przyczyny powstania rozstępu mięśnia prostego. Tak, jeżeli masz dużo czasu, to możesz spróbować je robić. Jeżeli Twój czas jest ograniczony i masz tylko i wyłącznie pół godziny na trening, no to w życiu nie traciłabym czasu na to, żeby robić brzuszki, bo tak jak mówię, są dużo bardziej efektywne programy treningowe. Ale to nie jest tak, że musisz tych ćwiczeń unikać. Może na pewnym etapie musisz ich unikać, dlatego że tej kontroli nad brzuchem nie ma, ale jeżeli ta kontrola wróci, a wciąż masz rozejście, to to nie jest tak, że to jest ćwiczenie, z którym musisz się pożegnać. I prawda jest taka, i to już mówię od dawna, bo zadajecie mi bardzo często pytanie, czy mogę na bieżni, czy mogę hula hop, czy mogę pływać. Zależy, jak to robisz. Jeżeli ćwiczysz dobrze technicznie, aktywujesz dobrze dno miednicy i poprzeczny i generalnie w tych wszystkich ruchach z Twoim brzuchem nie dzieje się nic złego, a dla mnie nic złego to nie pogłębia mi się rozejście, czyli jeżeli podnoszę głowę i mam dwa palce, to jeżeli napnę poprzeczny, chcę mieć dwa albo mniej. Jeżeli mam więcej, to już wiemy, że coś jest nie tak. Jeżeli nie wychodzi mi stożek w trakcie ćwiczeń, jeżeli brzuch mi nie wychodzi, nie wychodzi mi przepuklina, nie robi mi się jakby taka dziura w brzuchu, to znaczy, że gdzieś tam ta aktywacja tych mięśni najprawdopodobniej jest dobra. Więc jeżeli tak jest, to nie bój się żadnych ćwiczeń, bo pamiętaj, że rozejście nie robi się ćwiczeniami. My oczywiście, tak jak mówiłam, jest dużo różnych ciosów. I nasze ciało tak naprawdę jesteśmy w stanie osłabić złym treningiem, zdecydowanie. Tak samo jak jesteśmy w stanie osłabić je brakiem treningu.
Więc ono pośrednio, złe brzuszki czy złe wykonywanie planku pośrednio może wpłynąć jeszcze na osłabienie układu, może jeszcze przyczynić się do tego, że to rozejście minimalnie będzie większe. Ale to już nie jest kwestia, że nas to martwi, dlatego że to nie jest główny problem, to nie jest przyczyna. Więc jeżeli my będziemy się tylko właśnie skupiali na tych wszystkich takich rzeczach dookoła, to de facto cały czas z tymi problemami będziemy walczyć. I to, co już często mówiłam, jeżeli nie pozbędziesz się przyczyny powstania rozstępu, to możesz nawet zamknąć to rozejście, podnieść głowę, mieć napięte. Przez 2 lata może być super, ale za 2 lata to rozejście może się pojawić. I to nie jest tak, że zrobiłeś coś nie tak i że ono się pojawiło. Po prostu nie została wyeliminowana przyczyna powstawania rozejścia. Dlatego, jeżeli mamy mało czasu, skupiamy się na rzeczach priorytetowych, czyli na poprawie postawy. I ja wiem, jak dużo osób nie jest w stanie tego połączyć i nie wierzy w to, ale czasami właśnie praca nad, nie wiem, stopami, mobilnością bioder przyczynia się do tego, że my rozejście zamykamy. Więc musimy czasami nie patrzeć tak, jakbyśmy mieli klapki na oczach, okej, rozstęp, mięsień prosty i nic innego mnie nie interesuje. Jeżeli tak będziemy pracować z naszym ciałem w taki sposób i nie tylko z rozejściem, ale ze wszystkimi innymi chorobami. Jeżeli nie spojrzymy na nasze ciało jako na jedną rzecz, tak bardzo globalnie, holistycznie, to wciąż będziemy walczyć z nowymi objawami, a gdzieś tam te główne problemy zostaną. Czyli brzuszki, tak jak plank, tak jak wszystkie inne ćwiczenia, w teorii nie są złe. W praktyce muszą być wprowadzane dobrze, czyli nie możemy dzisiaj, jeżeli nigdy w życiu nie ćwiczyłaś, nie ćwiczyłeś, nagle robić wysokiego plank i jeszcze najlepiej po prostu przeskakiwać nogami, rękoma i robić do tego pompki. No bo generalnie rzeczywiście nic to nie wniesie, tylko i wyłącznie stracisz czas, a jeszcze możemy przeciążać te mięśnie, przeciążać kręgosłup, więc nie. Więc wszystko jakby ma swój etap. Zaczynamy od bazy, od treningów technicznych, uczymy się ważnych rzeczy. Po co się ich uczymy? Dlatego, że masz rozejście, a jeżeli je masz, to znaczy, że coś w Twoim ciele nie działa dobrze. Jeżeli Twoje mięśnie dna miednicy byłyby mocne, Twój poprzeczny byłby mocny, miednica super zmobilizowana, nie miałbyś rozstępu mięśnia prostego. Więc żeby się go pozbyć, nie możemy robić trudnych rzeczy, bo ich nie zrobisz. Musisz się nauczyć robić proste rzeczy, musisz się nauczyć stać. I jakkolwiek brzmi to dla Ciebie zabawnie, to każda osoba, która ze mną indywidualnie pracuje, To to potwierdzi, że te kroki i odejście jakby od tematu samego rozejścia, a skupienie się na rzeczach ważnych, to są rzeczy, które de facto dają nam efekty, które przyczyniają się do tego, że pozbywamy się tego problemu, że brzuch wygląda inaczej. Dlatego, że źle wyglądający brzuch to jest też objaw. To nie jest wynik rozejścia. Jeżeli mamy gigantyczne rozejście i rzeczywiście tam to wszystko wypadło nam do środka, tak, na pewno rozejście nie pomaga. Ale są osoby, które mają źle wyglądający brzuch, bardzo wystający, a rozejścia nie mają. Więc to jest tak bardzo istotne, znalezienie przyczyny i próba wykonywania wszystkiego, co robimy w ciągu dnia, czy ćwiczeń, czy czynności życia codziennego dobrze, z odpowiednią kontrolą. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam Ci temat brzuszków. Nawet jeżeli jeszcze nie jesteś przekonany, to znowu może kilka lat zajmie mi nauczenie Cię, że brzuszki można robić, można je robić dobrze, tak jak mówię, jako dodatkowe ćwiczenie, nie jako podstawa. Ani nie jest to podstawa pięknie wyglądającego brzucha, ani nie jest to podstawa zamykania rozstępu. To samo tak naprawdę dotyczy osób, które mają problemy z kręgosłupem, dyskopatię. Bardzo często też i w tym przypadku brzuszki są pomijane i też nie muszą być, jeżeli zrobimy je dobrze. Plusem wykonywania prawidłowych brzuszków jest to, że aktywujemy bardzo dużo różnych grup mięśniowych, więc będziemy na pewno jeszcze efektywniej ten brzuch wzmacniać niż podczas brzuszków, podczas których się nie skupiamy na odpowiedniej aktywacji mięśni. Koniecznie daj mi znać, czy masz rozstęp i robisz brzuszki. Jeżeli tak, to powiedz, czy potrafisz kontrolować, czy nie potrafisz kontrolować. Trzymam bardzo mocno kciuki za to, żeby udało Ci się zamknąć rozejście, żebyś pozbył się problemów z kręgosłupem, żeby Twoje ciało pracowało dobrze, funkcjonalnie, fizjologicznie, żeby nic Cię nie bolało. Mam nadzieję, że te rozmowy na macie trochę Ci pomogą zrozumieć temat rozejścia i wszystkich ćwiczeń, które można wykonywać, walcząc z tym problemem. Chciałabym Ci oczywiście życzyć cudownego dnia i niedługo, mam nadzieję, zobaczymy się na macie i również w rozmowach na macie. Mua, cześć!
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.